Wydłużenie czasu odpowiedzi na pytania dodatkowe. Pierwsze pytanie panowie posłowie Michał Szczerba i Michał Jaros w sprawie promocji polskiej kultury za granicą na przykładzie programu Polska YEAR realizowanego w Wielkiej Brytanii do ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Odpowiada minister kultury i dziedzictwa narodowego pan minister Bogdan Zdrojewski. Pierwsze pytanie, rozumiem, pan poseł Szczerba, tak? Proszę bardzo, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Promocja polskiej kultury i sztuki za granicą, promocja Polski poprzez kulturę i współpraca kulturalna to zadania niezwykle ważne. Realizuje je minister kultury i dziedzictwa narodowego, wspomagany przez Instytut Adama Mickiewicza, współpracując także z ministrem spraw zagranicznych. Warto zatem zadać panu ministrowi pytanie o prawdopodobnie jeden z największych projektów promocyjnych, jaki Polska zorganizowała za granicą, ale też największy tego typu projekt, jaki odbył się w Wielkiej Brytanii. Po akcesji Polski do Unii Europejskiej w Wielkiej Brytanii pojawiły się setki tysięcy polskich emigrantów. Zatem ważną intencją było wyrażenie wdzięczności za życzliwe przyjęcie naszych rodaków na wyspach, pokazanie Brytyjczykom, że Polska nie jest białą plamą na kulturalnej mapie Europy, ale miejscem, gdzie kultura i sztuka, której kulturę i sztukę warto poznać, bo tu rodzą się ciekawe, inspirujące inicjatywy artystyczne i kulturalne. Projekt Polska YEAR przekonuje nas o tym także dwumilionowa publiczność w Wielkiej Brytanii, 255 wydarzeń w 26 miastach Anglii, Szkocji, Irlandii Północnej i Walii. Polska YEAR to przede wszystkim wystawy cieszące się zainteresowaniem publiczności i entuzjastycznie oceniane przez brytyjskie media. W 2010 roku projekt koncentrował się na wydarzeniach muzycznych, co oczywiście jest związane z obchodami 200. rocznicy urodzin Fryderyka Chopina. Wystawy w programie Polska YEAR prezentowały polską sztukę dawną i współczesną, a także polską architekturę, design i nowoczesne wzornictwo. Jest to, panie ministrze, kolejny dobry projekt po Roku Polskim w Izraelu, który realizuje pod pana nadzorem Instytut Adama Mickiewicza. W związku z tym projektem, w związku z promocją Polski za granicą pragnę zadać dwa pytania. Przede wszystkim, jak pan ocenia ten projekt, jakie były główne cele i wymierne rezultaty programu Polska YEAR w Wielkiej Brytanii? I drugie pytanie, czy ten projekt może być wzorem dla innych inicjatyw, jeśli chodzi o promocję polskiej kultury w innych krajach Unii Europejskiej i na świecie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Proszę bardzo, panie ministrze.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Rzeczywiście jest tak, iż polska promocja poza granicami kraju przeżywa pewnego rodzaju rewolucję i ta rewolucja obejmuje trzy elementy. Pierwszy to jest element jakościowy, nie podlega dyskusji. Drugi element koncentracji wydarzeń, jak i również koncentracji naszego zainteresowania określonym obszarem naszej aktywności, ale także, co jest dla nas bardzo ważne, przeniesienie także tej przypadkowej wcześniej realizowanej polityki promocyjnej na większą jej trwałość, jeżeli chodzi o skutki. Polska w Wielkiej Brytanii to jest z jednej strony bardzo dobry przykład, dlatego że może być dobrą ilustracją do pokazywania, jak się zmienia nasza promocja, zarówno w tych elementach, o których powiedziałem, jak i również po to, aby pokazywać, jakie są cele promocji nie tylko polskiej kultury, ale po prostu Polski. Kultura, nie ulega wątpliwości, jest najlepszym znakiem jakościowym, najlepszą marką, jakby powiedzieli specjaliści, najwartościowszym brandem naszym. W związku z tym oczywiście to, co czynimy w tej materii, jest niezwykle istotne z punktu widzenia interesów państwa polskiego jako całości. Chcę zwrócić uwagę także na to, na co zwrócił uwagę pan poseł. Otóż to jest kolejna realizacja, która uzyskuje bardzo wysoką notę. Pierwszy duży, skoncentrowany projekt odbywał się rok wcześniej, w 2008 roku i był rokiem polskiej kultury w Izraelu, kompletnie inaczej potraktowany niż dotychczas. Przede wszystkim z nastawieniem nie tylko na historię, tej też trochę było, ale przede wszystkim na to, co się dzieje w Polsce w chwili obecnej, na teraźniejszość i pewnego rodzaju nową perspektywę. Rzeczywiście jest tak, iż te wszystkie lata, które w tej chwili się dzieją, czyli przypomnę Rok Polskiej Kultury w Izraelu, Rok Polskiej Kultury na Wyspach, w tym roku z kolei Rok Chopinowski, który zawiera w sobie ponad 2,5 tysiąca pozycji poza granicami kraju, w różnych miejscach oczywiście na całym świecie. Ale jak się porównuje Rok Polskiej Kultury na Wyspach i Rok Polskiej Kultury poprzez Chopina, widzimy, jaka jest przestrzeń do zagospodarowania i jak różnymi technikami trzeba się posługiwać, aby uzyskać efekt. Chcę też podkreślić, że po to, aby uzyskać ten sukces, potrzeba było 30 miesięcy przygotowań. To znaczy tak długo trwają przygotowania, aby zarezerwować najlepszych wykonawców, najlepsze sale, aby ta przestrzeń była dość bogata, czyli obejmowała wszystkie możliwe nasze dziedziny naszej aktywności, tam gdzie czujemy się mocno, czyli sztuki wizualne, muzyka, plastyka, także teatr. I to się rzeczywiście i w Izraelu, i w Wielkiej Brytanii stało. Zrealizowaliśmy 255 projektów, na to składało się 67 wystaw, 81 koncertów, 20 spektakli teatralnych, 10 projektów filmowych, 31 festiwali, 12 publikacji, 21 projektów interdyscyplinarnych, I 13 konferencji. Od razu dodam też, że bardzo nam zależało, żeby nie koncentrować się wyłącznie na Londynie czy wyłącznie na Liverpoolu, ale by rzeczywiście pojawili się nasi artyści w wielu, wielu miastach, gdzie efekt naszej obecności bardzo często jest trwalszy i bardziej zauważalny. Pojawiliśmy się w 26 miastach i są to różne miasta, tak duże jak Glasgow, czy właśnie Liverpool, czy Leeds, czy Cardiff, czy oczywiście Londyn, ale także w miejscowościach dużo, dużo mniejszych, w których także tradycja polskiej obecności była niezwykle istotna. Prezentowaliśmy kulturę narodową, nie ulega wątpliwości, w najbardziej prestiżowych miejscach o znaczeniu globalnym. Mieliśmy, co ważne, 200 partnerów, ponad 200 partnerów brytyjskich do realizacji naszych projektów, co powoduje, że cały program jest oczywiście dużo bardziej skuteczny. Na pytania dotyczące adresata zawsze odpowiadamy w chwili obecnej, że adresatem jest ten, kto mieszka tam, że mniej nas interesuje Polonia. To nie znaczy, że nas nie interesuje, że nas nie interesują ci, którzy jeżdżą tam do pracy, ale że ona nie jest głównym przedmiotem naszego zainteresowania. W tym projekcie około 10-15% widzów to byli Polacy. Cała grupa pozostała byli to Brytyjczycy. Rzeczywiście było 2,5 miliona, jak pan poseł powiedział, ale od razu dodam, że było ich znacznie więcej, dlatego że te 2,5 miliona to były sprzedane bilety Brytyjczykom na różnego rodzaju przedsięwzięcia artystyczne, a więc było to zrobione rzeczywiście bardzo profesjonalnie, bo to oznacza ten faktyczny wskaźnik zainteresowania. Ukazało się ponad 3000 relacji prasowych w najważniejszych tytułach prasowych. Przyniosłem jeden tom, to jest jeden tom z 6, gdzie są artykuły w najważniejszych czasopismach brytyjskich. To jest oczywiście do prześledzenia, ale można powiedzieć, że to jest ten efekt rzeczywistego zainteresowania. W tym samym czasie stronę internetową Instytutu Adama Mickiewicza odwiedzało ponad 15 tysięcy dziennie internautów i to tych internautów, którzy byli zainteresowani właśnie tym wydarzeniem. A cele, jakie mieliśmy uzyskać, to oczywiście zbudowanie, czy poprawienie, czy wzmocnienie marki polskiej w Wielkiej Brytanii, zmiana wizerunku Polski, czyli dokonywanie tych korekt, które dla nas są bardzo istotne. Chcemy pokazywać, że Polska jest tym kreatywnym zagłębiem w Europie, gdzie przede wszystkim młodzi ludzie, ale nie tylko, są w stanie rzeczywiście kreować nowe wydarzenia w obszarze designu, w obszarze teatru, w obszarze filmu, w obszarze dokumentu, czyli że po prostu jesteśmy fantastyczni, zdolni i rzeczywiście wiele potrafimy i to na tym poziomie, poziomie światowym, co jak Państwo wiedzą, nie jest łatwe, bo konkurencja w tej materii jest ogromna. Wprowadzamy oczywiście do obiegu kulturalnego o tym globalnym znaczeniu całą generację młodych twórców. Po prostu im pomagamy. Chcemy, aby po prostu lepiej się czuli poza granicami kraju, aby byli rozpoznawalni, aby mieli kontakty, bo to jest oczywiście obszar także wielu kontaktów, ale robimy czy czynimy wszystko, aby rzeczywiście to się udało. I ostatnia rzecz na koniec. Czy może być to wzorzec? W jakimś sensie nie ulega wątpliwości tak. Zwłaszcza jeżeli chodzi o efektywność finansową.
Powiem bowiem, że cały projekt kosztujący 17 milionów to zaledwie 30% kosztów. Zaledwie 30, 70% dodali partnerzy brytyjscy. To jest jeden z elementów wymiaru sukcesu, na który według mojej oceny polska kultura zawsze zasługuje. Dziękuję bardzo.